Witam, chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować tuner telewizyjny na U S B LogiLink Mini D V B T. To jest taki prosty odbiornik telewizyjny, który sobie podłączamy pod U S B. No i pokażę Wam, jak go uruchamiamy. Najpierw włączamy program Total Media. To chwilę potrwa na moim komputerze. No i tutaj mamy panel główny. Na tym panelu mamy takie dostępne opcje jak telewizja, opcja odbioru D V D, przeglądarka zdjęć, przy jakiś odtwarzacz muzyki, odtwarzacz wideo, no i podstawowe konfiguracje programu. To, co nas najbardziej tutaj interesuje, to telewizja. Wybieramy tą opcję. No i tutaj wcześniej już wyszukałem sobie stację z anteny dachowej. Widać, że sygnał jest bardzo silny, pełny. Ten obraz możemy sobie powiększyć do pełnego ekranu. Proszę bardzo, tym guzikiem. No i takim oto pilocikiem możemy sobie te kanały przełączać, tak jak na przykład teraz. Mamy już inny kanał, tak. Wrócimy do poprzedniego. Proszę. No, jak sami widzicie, to chwilę trwa. No i standardowo jak w pilocie, jak w telewizji jest opcja pogłaśniania, przyciszania, tak. Widać pasek poziomu, tak, więc łatwo to wszystko sobie ustawić. I to taka prosta prezentacja. Ten programik Total Media, on ma taką fajną funkcję jak nagrywanie kanałów telewizyjnych. Zaraz Wam to pokażę. Wrócimy sobie do takiego okna podstawowego telewizji. I mamy taką opcję. Patrzcie, tutaj na dole jest taki czerwony guzik, kółko, nagraj. Możemy dzięki niemu bezpośrednio nagrywać na dysk w czasie rzeczywistym, na żywo, lub też takie nagrywanie sobie zaplanować. Włączamy tą opcję planowanie nagrań. I jeśli taką, takie nagranie chcemy sobie zrobić, klikamy dodaj i teraz tutaj mamy taką opcję jak wybór kanału, częstotliwość nagrywania, czy to ma się odbywać raz w tygodniu, czy co tydzień, czy codziennie, prawda? Wybieramy datę, kiedy mamy to nagrać oraz godzinę rozpoczęcia i godzinę zakończenia takiego nagrania. Bardzo fajna opcja. Jeśli ktoś często ogląda telewizję, a nie ma opcji, żeby obejrzeć swój ulubiony program, może takie nagranie sobie zaplanować, śmiało wyjść, załatwić swoje sprawy, a później w wolnej chwili otworzyć sobie ten program. Nagrywanie, nagrywanie odbywa się na dysk. Można sobie oczywiście takie miejsce docelowe samemu wybrać w ustawieniach takiego programu. No i w zasadzie jesteśmy ograniczeni pojemnością dysku. Powiem, że nagranie dwugodzinne z Polsatu, które przetestowałem, zajęło około czterech gigabajtów, więc to nie jest jakieś wielkie nagranie, tak? Taką, taką wielkość możemy wygospodarować choćby na jakimś podstawowym pendrive'ie. Tutaj nie ma z tym żadnego problemu. Wrócimy do okna podstawowego. Proszę bardzo. No i to są takie podstawowe funkcje telewizyjne. E, tutaj mamy E P G, czyli elektroniczny przewodnik programów. Pozwala nam tutaj na podgląd e, programu telewizyjnego. Mamy także opcję kanały. Tutaj przeglądamy sobie wszystkie dostępne programy zaprogramowane na naszym e, komputerze. Nagrane e, przechwyty wideo, tak. No tak jak tutaj wcześniej pokazałem, planowanie nagrań. Jest też zwykła telegazeta. Tutaj ustawienia. Tutaj również myszką możemy sobie pogłaśniać lub zmieniać kanał e, telewizji. Dodatkowo możemy sobie dany kanał dodać do ulubionych, tutaj z taką gwiazdką, e, lub też jeśli potrzebujemy zrobić szybki screenshot, czyli złapać jakąś klatkę z telewizji do e, zdjęcia.
Powinno się chronić. To jest przecież
I to tyle. Dziękuję Wam za prezentację. Pozdrawiam.
to wszystko zanika. No przecież teraz.